Bosak w Sejmie demaskuje skandal. Polska traci kontrolę nad imigracją i służbą zdrowia. W zakładach mięsnych Polacy są wypychani z pracy przez Kolumbijczyków. Część zatrudnionych legalnie, część na czarno, bez żadnej reakcji rządu. Pracownicy są zastraszani zwolnieniami, a chaos narasta, bo państwo nie kontroluje napływu imigrantów. To nie wszystko. Służba zdrowia jest na skraju załamania. Oddziały szpitalne są zamykane z powodu braku funduszy na leczenie Polaków. A system zalewają cudzoziemcy, którzy korzystają z naszych świadczeń zdrowotnych, nie płacąc składek. Naczelna Rada Lekarska alarmuje o masowej turystyce medycznej, a rząd, zamiast działać, planuje przedłużać ten wolny dostęp do świadczeń. Krzysztof Bosak w swoim sejmowym wystąpieniu nie zostawia suchej nitki na władzy. Pyta wprost, dlaczego nie weryfikuje się miejsca zamieszkania tych, którzy drenują nasz system? Jak rząd zamierza rozwiązać ten kryzys? To nie jest polityczna gadka. To wezwanie do walki o sprawiedliwość dla Polaków, którzy czują się zdradzeni przez własne państwo. Obejrzyj to mocne wystąpienie, by zobaczyć, jak Bosak stawia rząd pod ścianą i żąda konkretnych zmian.
Z działań Straży Granicznej wiemy, że wielu z nich, z tej grupy Kolumbijczyków, przebywało w Polsce legalnie, ale nie wszyscy. To klasyka, jeżeli chodzi o informacje z kontroli przeprowadzanych przez Straż Graniczną. Kontrolowane są firmy zatrudniające cudzoziemców i w praktycznie każdej z nich okazuje się, że część personelu pracuje legalnie, część nielegalnie. Państwo rządzone najpierw przez PiS, teraz przez Platformę, PSL, Lewicę i Polskę 2050 poniosło porażkę w kontroli legalnej imigracji do Polski. Selekcja tych ludzi, którzy tu przyjeżdżają, była i jest fikcją. Polacy w zakładach mięsnych, notabene posiadanych przez niemiecki kapitał, zwalniani są albo straszeni zwolnieniem i zatrudniani w ich miejsce są Kolumbijczycy, którzy pozwalają sobie na słowne molestowanie pracujących tam kobiet. To wiemy od osób pracujących w tych zakładach. Wy ponosicie za to odpowiedzialność. Albo ta polityka się zmieni, albo Polacy was zmiotą. Przedstawiciele Naczelnej Rady Lekarskiej alarmują, że mamy do czynienia z turystyką medyczną na dużą skalę. Wiemy, że w tym roku zabrakło pieniędzy na finansowanie świadczeń zdrowotnych dla Polaków. Zamykane są kolejne oddziały szpitalne. Mam pytanie, dlaczego rząd nie zamierza ograniczyć wykonywania większości świadczeń medycznych, a tylko niektóre, tym, którzy są uprzywilejowani objęciem polskim systemem ochrony zdrowia bez płacenia składek w Polsce, oraz w jaki sposób ma rząd zamiar weryfikować, czy dana osoba objęta świadczeniami medycznymi, które rząd ma zamiar nadal finansować, Pieniędzmi polskiego podatnika, jest osobą zamieszkałą w Polsce, czy też osobą, która wyłącznie przyjechała do Polski po to, żeby korzystać z danego świadczenia medycznego? Bardzo proszę o odpowiedź na to pytanie, ze względu na to, że ta ustawa jest przedstawiana jako obcinająca przywileje, a w rzeczywistości te przywileje ona chce przedłużyć. Dziękuję bardzo. To był koniec mojego pytania.
Wielkie dzięki za obejrzenie materiału do końca. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia jednego z polecanych filmów i zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia.